Cześć, z tej strony Beata, witajcie serdecznie ponownie na moim kanale. Jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, to witajcie serdecznie, jest mi bardzo miło, że postanowiliście spędzić ze mną trochę czasu. Dzisiaj mamy filmik z serii Mierzymy oczekiwania versus rzeczywistość. Pokażę Wam, jakie rzeczy ostatnio zamówiłam w Zarze i sprawdzimy razem, czy faktycznie prezentują się dobrze, jak wypada rozmiarówka i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli więc jesteście ciekawi tego filmiku, to zapraszam do oglądania. Zaczynamy. Przejdźmy do pierwszej rzeczy. Pierwsza rzecz jest to typowy must have w szafie każdej kobiety i wierzcie lub nie, ale w mojej szafie brakowało jej od przeszło ładnych kilku lat. A dlaczego? Ponieważ jakoś nigdy nie mogłam znaleźć swojego fasonu, jakoś stwierdziłam, że wcale jej nie potrzebuję, ale tak naprawdę bardzo często wychodząc gdzieś, spiesząc się, okazywało się, że właśnie ta rzecz bardzo by mi się przydała, no i jakoś nie wiem, po prostu jej nie kupiłam. Natomiast tym razem, robiąc zakupy na stronie internetowej Zara, stwierdziłam, że nie, no to już jest taki moment, kiedy ta kurtka mi się naprawdę przyda, ponieważ mamy porę wiosenną, czasami jest bardzo chłodno, czasami jest cieplej i warto jest mieć taką rzecz, którą możecie założyć na ramiona, gdy jest tam chłodno, ale kiedy się robi cieplej, to po prostu możecie ją zdjąć, przewiesić przez ramię albo przewiesić przez ramiona. I rzecz, o której mówię, to oczywiście jest to kurtka jeansowa. Ja taką kurtkę jeansową w odcieniu jasnego jeansu z przetarciami wybrałam na stronie Zary. Ona kosztowała około 120 zł. Nie do końca pamiętam ile dokładnie, natomiast wszelkie informacje dotyczące ceny oraz linki do tych rzeczy znajdziecie w opisie filmu poniżej. Także słuchajcie, moja kurtka jest o klasycznym kroju i wydaje mi się, że taka jest najfajniejsza, bo ona jest najbardziej uniwersalna i ona nie wyjdzie nam z mody praktycznie nigdy. Dobra, zakładamy jeansówkę, pokażę Wam, jak ona wygląda w tej kombinacji z białym t-shirtem i z tymi beżowymi spodniami. Troszkę tutaj chyba trzeba zmienić. Także słuchajcie, jak Wam mówiłam, klasyczny fason, klasyczny wzór, nie jest nigdzie rozszerzana, nie jest zbyt krótka, natomiast na pewno nie jest też długa, jest długości do bioder, czyli taki klasyk naprawdę. Ja oczywiście, jak wiecie, jak mnie znacie, chociaż trochę, to bardzo lubię kupować klasyki i łączyć je z różnymi jakimiś elementami biżuterii na przykład, albo jakichś dodatków. Także kurtka leży idealnie. Rozmiar S, tak jak mówiłam, rozmiarówka wypada standardowo.
Delikatne przetarcia nadają takiego bardziej casualowego, takiego bardziej rockowego charakteru. Te przetarcia mi absolutnie nie przeszkadzają, chociaż na początku zwróciłam na nie uwagę, czy nie będą mnie denerwowały, ale nie, nie zauważam ich. Mam wrażenie, że pasuje ta kurtka zarówno do spodni, jak i do spódnic, jak również w połączeniu z sukienkami letnimi. Jeżeli chodzi o kurtki jeansowe, to ja bardzo lubię podwijać sobie rękawy, odpinam. Jeżeli chcecie, żeby te rękawy Wam nie spadały, to sobie po podwinięciu zapnijcie sobie guzik i one będą się trzymały we właściwym miejscu. Także kieszenie są, kołnierz jest, kolor jasny, jeansowy. Ja jestem na tak. Także to jest pierwsza rzecz z mojego zamówienia, przejdźmy do kolejnej. Następnie mamy sukienkę, którą również już mogłyście podejrzeć na moim Instagramie. Jest to sukienka, którą kupiłam z zamiarem założenia podczas świąt wielkanocnych i tak też zrobiłam. Założyłam ją na śniadanie wielkanocne. Wówczas połączyłam ją z taką dłuższą marynarką w kolorze białym i wyglądała bardzo elegancko. Słuchajcie, co mi się podoba bardzo w tej sukience, to jest prosta, klasyczna linia w kształcie litery A. Spódnica jest troszeczkę odcinana, ona jest taka ażurowa. Posiada ona bardzo ładne wyszywane zdobienia wzdłuż linii dekoltu oraz ramion. No i sukienka w kolorze niebieskim. Ten niebieski jest po prostu przepięknym odcieniem. Ja osobiście teraz mam taką fazę na kolor niebieski. Wprowadzam go we wnętrzach, we wszelkich dodatkach. Słuchajcie, bardzo mi się spodobał i w momencie, kiedy tylko zobaczyłam tą sukienkę, to sobie pomyślałam o mojej kuchni, że będzie pasowała idealnie do mojej kuchni. Wiem, głupie, ale strasznie mi się ona podoba. Jestem z niej bardzo zadowolona. <coughs> Przepraszam, kichnęłam. Jestem z niej bardzo zadowolona. No i zamierzam ją, jak Wam wcześniej mówiłam, zamówić w kolorze białym, bo jest bardzo uniwersalna i tak jak mówiłam, w momencie, kiedy założyłam elegancką marynarkę, to ta sukienka była bardziej elegancka. Natomiast zaraz pokażę Wam, założę kurtkę jeansową. Jak zrobi się chłodniej, to możecie sobie narzucić jeansówkę, rozpuścić włosy, cokolwiek i jesteście gotowe. Następna rzecz, jaką mamy, jest to popelinowy top, tak? Nazwa popelinowy top. Jeżeli oglądacie mnie od jakiegoś czasu, to wiecie, że od jakiegoś czasu poszukuję takiej białej bluzki w stylu bardotka z odkrytymi ramionami, może linia taka dekoltu w kształcie serduszka. Szukam, bo uwielbiam białe bluzki na lato. No i kiedy zobaczyłam to na stronie internetowej, bardzo mi się spodobała, bo modelka miała na sobie tą bluzkę, do tego miała spodnie z wysokim stanem, no i wydawała się ona troszeczkę dłuższa niż jest w rzeczywistości. Teraz mi się wydaje, że jest ona zbyt krótka jednak mimo wszystko, nawet w połączeniu z jeansami z wysokim stanem, ale nie wiem, zobaczymy, zaraz przymierzę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ramionczka są odpinane, one są również regulowane. Tutaj jest taka falbana, dwie falbany, z tyłu jest taka gumka, czyli ona powinna się dopasować do naszego do naszej figury. Ja tą bluzkę wzięłam w rozmiarze S, rozmiarówka jest od XS do XL. Kosztowała ona 90 zł. No nie wiem, nie ukrywam, że coraz bardziej mi się ona zaczyna podobać. Na początku ją, jak ją tylko zobaczyłam, wyjęłam z pudełka, to momentalnie ją skreśliłam, stwierdziłam, że nie, to nie jest dla mnie. Ale teraz, słuchajcie, całkiem fajne. Oczywiście ten fason, kiedy macie te ramiona opuszczone, no to nie jest to super wygodne, aczkolwiek jest ona na gumce, przez co te ruchy nie są aż tak skrępowane. Dodatkowo ma również zamek, który ułatwia nam zakładanie i zdejmowanie tej bluzki. Taka tutaj falbana, tutaj falbanka jest taka, dodatkowo na ramionach. No, wiecie co? Nie wiem, może jak zrobi się ciepło, gorąco, wiecie, coraz więcej tych rzeczy będzie z wysokim stanem, to jednak ile tego brzucha odkrywamy? 5 cm? Czy to jest za dużo? Nie wiem, słuchajcie, decyzji jeszcze nie podjęłam. Podoba mi się. Podoba mi się, jestem zaskoczona, ponieważ na początku stwierdziłam, że nie jest totalnie do oddania, a teraz się nad nią zastanawiam. Nie wiem, co to sprawiło. Może ta moja sztuczna opalenizna z Saint-Tropez, czy moje beżowe spodnie, ale jakoś teraz mi się <laughs> zaczęło ona podobać. Dajcie znać, co myślicie. Czy jestem za stara? Nie, wiecie co, nie przejmuję się tym. Dzięki tej bluzce poczułam klimat wakacyjny, no i chyba o to właśnie chodzi. Następna bluzka jest również w kolorze białym, bo jak wiecie, uwielbiam ten kolor, szczególnie wiosną. No i jak zobaczyłam tą bluzkę, to stwierdziłam, że musi być moja, bo ewidentnie przypomina mi bluzkę z Max Mary, która teraz jest w tym sezonie dostępna. Jest to bluzka na jedno ramię. Bardzo mi się spodobał ten fason, jak wiecie, jedno ramię jest teraz bardzo modne. Materiał jest taki, nie wiem jak opisać ten materiał, bo on jest taki bardzo przyjemny. Nie czuć, jakby to była zwykła bawełna, nie czuć, jakby to był len. On taki w dotyku jest bardzo fajny, taki troszeczkę inny. Zaraz sprawdzę skład, co to jest, słuchajcie, bo naprawdę nie wiem. Bardzo dziwne, ponieważ przeważnie na wyczucie jesteście w stanie mniej więcej stwierdzić, jaki to jest materiał, natomiast w tym wypadku nie mam pojęcia. O, słuchajcie, jest to 70% len, wow! Z poliamidem i z elastanem, czyli to jest taki miks, len jest pomieszany właśnie z tymi sztucznymi tkaninami. No i połączenie i kombinacja jest bardzo fajna, bardzo pozytywna. W dotyku jest tkanina bardzo przyjemna. Aha, słuchajcie, no tutaj jest ten rękaw i ma taki duży, zdobny, biżuteryjny, można by zwać guzik. Nie do końca mi się on podoba, ja bym może zamieniła go na inny, ale mam nadzieję, że on nie będzie zbyt widoczny. Tutaj wykończenie z przodu jest taka literka V. To też nie do końca mi się podoba. Bardziej planuję tą bluzkę chować w spodnie albo w spódnicę, żeby tego wykończenia nie było widać, bo jakoś mam wrażenie, że nie do końca jest w moim stylu. Ja bardziej lubię takie rzeczy klasyczne. Chociaż tutaj jest taka odrobina szaleństwa. No ale kolor biały, jedno ramię, długi rękaw. Słuchajcie, no próbujemy, przymierzamy.
No i tak, bluzka mi się bardzo podoba. Słuchajcie, naprawdę uważam, że ten materiał, on przez to, że to jest len, on jest połączony właśnie z tym poliamidem, poliestrem, czy co to tam było? Nie, poliamid i elastan, to ona troszeczkę mnie kuje, chociaż jestem zaskoczona, bo ona w dotyku jest taka przyjemna, ale tak gdzieniegdzie czuć takie jakby grudeczki, takie niteczki szorstkie bardziej. Bardzo mi się podoba, słuchajcie. Naprawdę to jest totalny knock-off do Max Mary kolekcji. Ale ja mam bluzkę w rozmiarze S, no i niestety jest ona za duża. Oczywiście tutaj trzeba by było założyć biustonosz bez ramionczek. Ja swoje ramionczko na szybkiego schowałam do środka. Także bluzkę bardzo chętnie bym zatrzymała, ale muszę wymienić na rozmiar mniejszą. Podoba mi się ten rękaw, podoba mi się ten długi mankiet. Wygląda to tak bardziej elegancko. Zaraz zobaczymy, jak schowamy tą bluzkę do środka, czy można też tak ją nosić. Także ewidentnie, słuchajcie, rozmiarówka jest troszeczkę zawyżona jak dla mnie. Śmiało można ją w ten sposób nosić. Bardzo mi się podoba. Podoba mi się też tutaj to marszczenie, ten jeden rękaw odkryty. Bluzka bardzo ładna, ale będę musiała zamienić na rozmiar XS. Następnie mamy kurtko-marynarkę. Słuchajcie, jak kupowałam tą kurtko-marynarkę, ponieważ tak jest napisane na stronie Zary, że nie jest to ani marynarka, ani kurtka, to liczyłam na to, że będę mogła to nosić jako sukienkę. Teoretycznie mogę, ale uważam, że jednak jest za krótka, więc cały czas się waham, czy ją zostawić, ponieważ jest piękna. No przede wszystkim, co mi się podoba, to kolor. Jak wiecie, ja uwielbiam takie naturalne, neutralne tony. Tutaj ta marynarka jest bardzo fajnie skrojona. Posiada ona pasek, który wiążemy sobie w talii. W talii guziki są również obciągnięte materiałem. No i odcień ten beżowy jest po prostu wspaniały. A jeżeli widziałyście wcześniejsze moje filmiki, to wiecie, że dokładnie z tej serii kupiłam sobie spodnie dzwonowate i właśnie dzisiaj je mam na sobie, także zaraz Wam je pokażę. No i to można nosić jako komplet. Także słuchajcie, cały czas się nad tym zastanawiam, bo nie ukrywam, że ta marynarka do najtańszych nie należy. Cena jej to 449 zł. Ja swoją wzięłam w rozmiarze XS, ponieważ miałam wrażenie, że one wyglądają na troszeczkę większe. Także przymierzmy ją, zobaczmy i się przekonamy, czy rozmiar XS to był to trafiony wybór. No jest tak na styk. Nie jest to jakiś super komfort ruchu, ale wydaje mi się, że gdybym wzięła rozmiar S, tak jak noszę standardowo, to byłby za duży, czyli chyba miałam dobre przeczucie, żeby sięgnąć po rozmiar XS. I tutaj mamy ten pasek, również w kolorze cielistym. Całość jest pokryta materiałem, łącznie z tymi dziurkami, łącznie z klamrą, przez co mamy taki monochromatyczny look, co mi się bardzo podoba. Zaraz zobaczymy.
Osobiście uważam, że jakość tego jest naprawdę bardzo fajna i jest wart swojej ceny. Zaraz zobaczymy. No i jak ten zestaw wygląda. Rękaw jest długi, rękaw jest w sam raz. Tutaj są wszyte delikatne takie poduszeczki, które nadają formę i kształt tej marynarce. Mi się bardzo podoba. Zobaczcie, jak to leży z tyłu. Troszeczkę może pasek źle zawiązałam, ale to tylko dlatego, że robiłam to bez lustra, <laughs> patrząc się tutaj w aparat. No słuchajcie, no nie wiem, cały czas się zastanawiam, czy zostawić, bo no nie jest to tania rzecz, ale wydaje mi się, że, no, że jest warta swojej ceny, no tak mi się wydaje. Zaraz Wam pokażę, jakby to wyglądało bez spodni, czy można nosić to jako sukienkę, jeżeli jesteście tego ciekawe. Czy można to nosić jako sukienkę? Same ocencie. Ja chyba nie do końca czułabym się w tym komfortowo. Mam wrażenie, że zabrakłoby tu tak z 1-2 centymetrów na pewno. Ciekawa jestem, czy rozmiar S jest dłuższy. Jeżeli tak, no to super. Na pewno na osobach troszeczkę niższych mogłaby ona być śmiało jako sukienka. Ja mam 1,68 m i dla mnie wydaje mi się, że jest odrobinę za krótka. I dla mnie wydaje mi się, że jest odrobinę za krótka. Ale no nie ukrywam, że strasznie bym chciała mieć taką sukienkę. Wygląda się w tym bardzo profesjonalnie, sexy i z klasą zarazem. Takie mam wrażenie. No tylko ta długość, gdyby była odrobinę dłuższa. No i już ostatnia rzecz, którą chciałam Wam pokazać w tym małym haulu, to są te spodnie. Słuchajcie, ja te spodnie kupiłam już jakiś czas temu, natomiast one były dużo za długie. Teraz obecnie mam już je skrócone i one są długości takiej do podłogi. Na sobie mam założone obcasy. Jak już Wam mówiłam wcześniej w poprzednim filmiku, mam wrażenie, że te spodnie naprawdę wyglądają na dużo droższe niż są w rzeczywistości. Uważam, że są dobrze wykonane, że ten materiał jest porządny i że powinny one przetrwać naprawdę wiele sezonów. Kolor jest przecudny, bardzo naturalny, neutralny, wygląda się w nich bardzo ładnie. Ja jestem z nich bardzo zadowolona. Rozszerzone nogawki, które zakrywają obcas, optycznie wydłużają nogi w połączeniu właśnie z tym białym t-shirtem oraz zaraz zarzucę marynarkę. Wydaje mi się, że naprawdę wyglądają całkiem fajnie. To już wszystkie rzeczy, jakie Wam dzisiaj chciałam pokazać. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to bardzo proszę, zostawcie po sobie kciuk w górę. Dajcie mi znać w komentarzu poniżej, czy któraś z tych rzeczy Wam się spodobała i czy same w najbliższym czasie zamierzacie złożyć zamówienie w Zarze. Ponieważ wiem, że będąc w sklepie, to naprawdę ciężko jest wybrać coś fajnego. Nawet nie ukrywam, że mam z tym problem ostatnio, robiąc zakupy na stronie internetowej, ponieważ tego wszystkiego jest tak dużo, No i nie do końca te rzeczy wyglądają na tych modelkach tak jak na nas, przeciętnych dziewczynach, także mam nadzieję, że troszeczkę Wam pomogłam w wyborze. Jeżeli spodobało Wam się to, co widzieliście, to bardzo proszę rozważcie subskrypcję tego kanału, będzie mi bardzo miło. Bardzo się cieszę, kiedy nasze grono stale się powiększa. Możecie mnie również śledzić na moim profilu na Instagramie, jest to Beata Mod. A tymczasem żegnam się z Wami serdecznie, dzięki bardzo, że byłyście ze mną, no i mam nadzieję, widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!